Paweł, pierwsze pytanie. W końcu jaka ordynacja? Prosta, F P T P czy S T V, mieszana czy
Nie no, na dziś nie mam wątpliwości, że Jowy, no po prostu Jowy model brytyjski, czterysta sześćdziesiąt jednomandatowych okręgów wyborczych. Na dzień dzisiejszy to jest jedyny instrument demokratyczny, który pozwoli, pozwoli rozwalić ten postmagdalenkowy układ z osiemdziesiątego dziewiątego roku. A co będzie w przyszłości? No to są różne jakby opcje na przyszłość, na jakąś daleką przyszłość. Podobnie jak i wykorzystanie J O W-u, czy to ma być, czy, czy, czy ten system jowowski ma funkcjonować w systemie parlamentarno-gabinetowym, czy w systemie prezydenckim. To są kwestie do dyskusji, natomiast na dzień dzisiejszy nie ma żadnej wątpliwości, że jedyną metodą demokratycznego rozwalenia w sposób demokratyczny tego układu z osiemdziesiątego dziewiątego roku, magdalenkowego układu, są, jest model brytyjski, najjaśniejszy, najprostszy model jednomandatowych okręgów wyborczych, gdzie każdy obywatel ma bierne prawo wyborcze, bo w dzisiejszej ordynacji tego biernego prawa nie posiadamy. Jeżeli nie jesteśmy jednoturowy, model brytyjski, nie francuski, nie francuski, a brytyjski.
system jednoturowy? Jednoturowy. Westminsterski, żaden inny.
czterysta sześćdziesiąt jednomandatowych okręgów wyborczych według modelu wzorowanego na modelu brytyjskim.
I to powiedział Paweł Kukiz. Drugie pytanie. Kim jest wojownik? Kim są wojownicy?
No ty na przykład jesteś wojownikiem, ja jestem wojownikiem.
Ja jestem od lat. Okej, dobrze. A ci, którzy są w, a ci, którzy są w tej chwili, przychodzą tutaj, są wojownikami czy nie?
No a ja od co? Oczywiście, że są wojownicy, ale w, rzadko która armia daje do pierwszego szeregu y, tych wojowników, którzy nie są do końca jeszcze sprawdzeni w boju. W tej chwili ten bój się cały czas toczy. To są sprawy najpierw referendalne i to jest bardzo dobra metoda, bardzo dobra okazja, okoliczność do wykazania się swoją determinacją, swoją zdolnością organi- organizatorską, swoją werwą i tak dalej, i tak dalej, zaangażowaniem. I dlatego też będziemy z całą pewnością te zespoły wojewódzkie, jakie nazwałem, nazwa, nazwaliśmy w, w taki sposób bardzo ogólny, roboczy, będą, będą zajmowały się między innymi wyszukiwaniem takich aktywnych ludzi również z, spośród komitetów referendalnych tworzonych na całym, na terenie całej Polski.
Trzecie pytanie. Zapraszasz na marsz ruchu J O W, ruchu Kukiza trzydziestego sierpnia?
Zapraszam na marsz wszystkich zwolenników jednomandatowych okręgów wyborczych modelu brytyjskiego.
<laughs> Właśnie trzydziestego sierpnia w Warszawie o godzinie dwunastej, z tego co pamiętam, tak?
Na razie, na razie mówimy o dwunastej, prawdopodobnie tak będzie.
Samo.
Będzie Paweł Kukiz, co prawda krótko.
Będziemy, będziemy wszyscy razem, idziemy po Jowy, idziemy po Polskę, idziemy po bierne prawo wyborcze dla obywateli, idziemy po wolność, po prostu.
Czyli spotykamy się trzydziestego sierpnia,
trzydziestego sierpnia po to, by przestać dreptać w miejscu od osiemdziesiątego dziewiątego. No idziemy do przodu, idziemy po Polskę.
żeby w dwa tysiące piętnastym zmienić Polskę.
Daj Panie Boże, nawet, ale jeżeli to nawet będzie początek dwa tysiące szesnastego, to też nie mam nic <laughs> przeciwko temu. Byleby w końcu się stało.
No to ci dziękujemy w takim razie, Pawle.
A ja wam dziękuję, towarzyszu. Ja jestem przekonany co do konieczności zmian ustrojowych, zmian systemu politycznego. Jowy są taką, jest, są pierwszy, to jest taki pierwszy krok. Wiadomo, że wprowadzenie ordynacji jednomandatowej wiąże się również ze zmianami, że, ze zmianą konstytucji. Najważniejsza rzecz. Myślimy o stworzeniu niezależnej, niepartyjnej listy wyborczej. To jest rzecz podstawowa, tak? Nawet powstał, padł pomysł w tej chwili, byłem zaskoczony tym pomysłem, ale jest bardzo ciekawy, by stworzyć takie tak zwane wirtualne okręgi wyborcze. Tak jak żeby wyobrażamy sobie, że, że mieszkamy w, jedn-, w kraju, w którym obowiązują jednomandatowe okręgi wyborcze i prowadzimy dokładnie takie działania, jakie prowadzi się w państwach e, e, o jednomandatowej okre-, okre-, ordynacji wyborczej podczas wyboru posłów.